Dzień dobry, proszę Państwa, jesteśmy w siedzibie firmy ATUM w Poznaniu, gdzie odbywają się szkolenia. Jednym z takich elementów szkolenia są optymalizatory mocy. Dzisiaj mam tutaj dla Państwa przygotowany optymalizator mocy firmy Huawei. Jest to nowość na rynku. Te optymalizatory mocy współpracują z falownikami firmy Huawei. Co jest tylko istotne, musimy wybierać falowniki o oznaczeniu falowników jednofazowych jako L jeden, natomiast przy trójfazowych M jeden, M dwa i M trzy. Zastosowanie optymalizatora mocy niesie ze sobą wiele korzyści. Z takich podstawowych korzyści to jest oczywiście możliwość pracy każdego modułu oddzielnie, dzięki czemu możemy zastosować różną konfigurację. Dach nie musi być idealnie skierowany w jedną pozycję pod takim samym kątem. Oczywiście też niweluje skutki zacienienia ze względu na kolejne moduły. Firma Huawei wprowadziła doskonałe rozwiązanie, ponieważ możemy je stosować w sposób selektywny. Albo w miejscach, gdzie występuje zacienienie lub moduły są zainstalowane pod innym kątem, ale oczywiście też możemy wprowadzić pełną optymalizację. Tutaj bardzo ciekawa jest ta pełna optymalizacja, ponieważ dzięki niej mamy dodatkowe zalety. Między innymi to, że możemy tworzyć dłuższe szeregi. Sam optymalizator daje takie możliwości w zależności od falownika. W przypadku falowników jednofazowych możemy stosować do dwadzieścia pięć optymalizatorów mocy na jednym stringu do pięciu kilowatów. W przypadku większych falowników jest to nawet pięćdziesiąt optymalizatorów mocy na jednym stringu, w zależności też od falownika. Natomiast jesteśmy ograniczeni do dziesięciu kilowatów na jednym łańcuchu, na jednym stringu. Tutaj stosując pełną optymalizację możemy wydłużyć łańcuch, wydłużyć nasz string modułów fotowoltaicznych, ale też mamy pełne bezpieczeństwo, ponieważ za optymalizatorem mocy firmy Huawei następuje obniżenie napięcia. Tu uwaga, bardzo ważna informacja, do zera woltów, czyli instalacja jest w stu procentach bezpieczna, nie wymaga dodatkowych ograniczników czy też wyłączników, e, przeciwpożarowych. E, natomiast więcej na temat optymalizacji pracy takiego układu dowiedzą się Państwo z kolejnego nagrania.